Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam dzisiaj na rozpakowanie i na podejrzenie, co się znajduje w środku nowego magazynu od wydawnictwa Egmont, LEGO Explorer. Mamy tutaj jakąś figurkę Lego. Zaprojektuj własnego robota, a prezentem jest robot Lego. No więc dłużej już nie czekamy, otwieramy. Robota zbudujemy za chwilkę. Najpierw zobaczymy, co się kryje w środku magazynu. Ale fajna, sztywna, gruba okładka. LEGO Explorer. Nauka, technika, projektowanie, sztuka, matematyka. Brzmi bardzo ciekawie. Czy robot to umie? Czy umie latać, budować, sprzątać? Ciekawostki na temat robotów. Czy robot umie biegać, poprawić ci humor, gasić pożary? O, tutaj mamy miejsce na zaprojektowanie swojego robota. Roboty przyszłości, modele obłędnych robotów, które chcielibyśmy zobaczyć. Zmywarka, fotel, robo, kucharz. Twój mózg jest lepszy niż każdy komputer, więc poddaj go próbie i zmierz się z zagadkotronem. Strasznie ciekawie to wszystko tutaj brzmi. Będziemy się na pewno za chwilę dokładnie wczytywać i rozwiązywać te wszystkie niesamowite robotyczne zadania. Historia robotów, zostań mistrzem, rozwiązujemy problemy, tajny szyfr do rozwiązania, Lego Lab. Tutaj mamy chyba tego robota, z tego co widzę, którego mamy zbudować i musimy stworzyć mu kolegę z klocków Lego, które mamy w domu. Król klocków, element z numeru, mała dźwignia, co nieco tutaj też jest na ten temat napisane, jak budować lepsze roboty. Pomysły na szybko, czyli jakie roboty możemy zrobić z własnych klocków. Nowy numer, numer drugi, będzie z ośmiornicą Lego, wow! Od 18 sierpnia w sprzedaży i tutaj jest instrukcja składania naszego robota i dalej też możemy go przebudować, poszperać w swoich klockach, zmodyfikować. Jaka fajna, twarda, gruba okładka. No, pierwszy raz się spotykam z taką okładką w magazynie dla dzieci. Zresztą mam wrażenie, że strony też są grubsze niż w standardowych magazynach. No dobra, bierzemy się za składanie robota. Robot jest zbudowany. Tutaj nam, jak to zwykle bywa, trochę klocków takich dodatkowych zostało. Robot się rusza, ma ruchome rączki. Tutaj te, co to jest? No nie wiem, w każdym razie ma bardzo dużo różnych ruchomych elementów i możemy mu otworzyć brzuch.
A w środku jest, co to jest? Jakiś list, czy nie, jakaś kaseta? No nie wiem, w każdym razie możemy mu to wrzucić do środka. I tak wygląda robot z magazynu LEGO Explorer od wydawnictwa Egmont. Jest to nowość, a my się już nie możemy doczekać drugiego numeru. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.